Dzień dobry, halo?
A witam.
Witam serdecznie. No to jakiego ma pan ptaka?
Grubego.
<laughs> No to w takim razie gratuluję serdecznie. A mogę szczegóły jakieś znać?
Centymetry?
<laughs> Wie pan co? No jak już rozwiążemy zagadkę, to wtedy się dowiemy, jakie są centymetry.
Dobra, to może gil.
Nie, jeszcze nie, ale to jest bardzo dobra odpowiedź. <laughs>
Nie?
Halo?
Halo, jakie to będzie słowo?
Pierdolnik.
Słucham?
Halo? Pierdolnik.
No nie, nie, <laughs> to nie jest dobre słowo. Nic z tych rzeczy, absolutnie nie.
Halo, halo? Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Kutas.
No, proszę pana, nie wiem, co pan tam trzyma w szafie, <laughs> ale chyba lepiej posprzątać w szafie. Ja myślałam, że to raczej gdzie indziej, no ale dobrze, można i w szafie. Różnie z tym bywa. <laughs> Albo może sobie przyczepić, no nie wiem.
Może jakaś pani zadzwoni, mnie uratuje i tutaj samych panów mam w reżyserce, więc jakąś panią z przyjemnością usłyszę. Czy jest jakaś pani przed telewizorem? Halo, jest telefon, dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj pani.
Dzień dobry. Ma pani bardzo męski głos, ale witam bardzo serdecznie, poproszę o odpowiedź.
A dziękuję, sami swoi.
No proszę bardzo, to dla pani 50 zł. Bardzo dziękuję. Z trzema telefonami się nie udało, widzisz? A myślałeś, że się uda z pierwszym, drugim, góra trzecim. I nikogo nie udało. Halo?
Halo.
Halo?
Kibel.
Okej. <clears throat> Nie, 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 nie kibel. Reżyser dzisiaj nie myśli. Reżyser dzisiaj nie pomyślał o tym słowie.
Na pewno warto się zastanowić i swój pomysł sprawdzić tu na antenie. O właśnie tak, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o odpowiedź.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Witam panią.
Witam pana również, jaka odpowiedź?
Ja myślę, że Paweł śpi w szafie.
Paweł, no mógłby być Paweł, ale nie w mojej szafie. W mojej szafie Pawła nie ma. Zapiszę. Żeby było jasne, nie chodzi o żadne imię. Paweł niech się lepiej obudzi i jak najszybciej wyjdzie z szafy, no bo to nie jest wygodne miejsce.
Dzień dobry.
Coś do jedzenia na K, poproszę.
Krowa.
Krowa? Mu! Mu! <laughs> Czarna krowa w kropki bordo. <laughs> Coś tam żuła trawę kręcąc mordą, tak? Była taka bajka, czy tam... Mu...
Wystraszyła się nasza krowa, że ją chcemy zjeść. Spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się, nie będę tej krowy zapisywać, bo możemy zjeść. No i okropne to jest, że ale może...
Wykluczona. 300 zł, 300 zł do wygrania. Może teraz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
Pizdeczka.
<laughs> Ja tutaj mówię o ekscentrycznych odpowiedziach. Nie zmieściłaby się tam, bo jest już Paweł. Byłoby trochę ciasno, chyba że macie jakąś wielką szafę. Jednak spróbujmy z czymś innym, dobrze? No. I halo, dobry wieczór.
No halo.
Poproszę o odpowiedź.
Ale z czego?
Do zagadki.
To jakie zagadki? Bo teraz już nie wiem.
Proszę pana, jak się wybiera numer telefonu, trzeba wiedzieć, gdzie się dzwoni. Ile monet jest na ekranie?
No... Monet, które są do wydania, tak?
No.
To jest, panie powiem...
Wie pan czy nie? Bo nie mogę czekać.
No ja wiem, wiem.
Uwaga, 3.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No to słucham. Ale
Dokładnie, 8.
dziękuję za odpowiedź, ale polecenie brzmi, ile pieniędzy jest na obrazku?
Ale jeżeli coś wam przyjdzie jeszcze do głowy, to szybciutko wybieramy numer albo gwiazdkę 7301. Dobry wieczór, jaka jest odpowiedź? Halo, poproszę o odpowiedź.
Odpowiedź to bocian.
Bocian, czy ja dobrze usłyszałam? <laughs> Pytanie było, czy można <laughs> jechać? Tak myślę, że trzeba mu kółeczka tam gdzieś doczepić, żeby można było bocianem <laughs> jechać. No ale taki ekologiczny środek transportu, to trzeba przyznać. Pan na pewno troszeczkę nas wszystkich obudził. <laughs>
Kto po nią sięgnie i proszę, halo, halo. Dobry wieczór. Halo, halo, jaka jest odpowiedź?
Kupa.
No też trzeba posprzątać w tej szafie w takim razie. Część z Państwa namawiam, gorąco namawiam. Zróbcie porządki w szafie, bo słyszę, że macie tam bardzo, bardzo dziwne rzeczy.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Halo?
Jaką odpowiedź proponujesz?
Pokaż cyce.
<laughs> To bardzo dobra odpowiedź, ale obawiam się, że o tej porze niestety nie mogę spełnić twojego życzenia. No ale jeśli kiedyś odważysz się tutaj stanąć bezpośrednio przed kamerą, to kto wie, co się może wydarzyć.
Bo jeszcze 8 możliwości, które na pewno można znaleźć. Dzień dobry.
Halo?
Witam.
Halo?
Witam pana. Coś białego?
Sperma to!
Jejku! No nie wiem, co pan powiedział, ale chyba coś niestosownego, tak mi się wydaje. Ale cóż, okej, coś białego.
Do studia trafiacie szybciutko, bez problemu. I kolejna osoba, poproszę o odpowiedź.
Halo?
Halo, poproszę o odpowiedź.
Podpierdolić.
No, wie pan co, ja bym tutaj proponowała bardziej cenzuralne słowa. Myślę, że mimo późnej godziny powinniśmy się w jakichś ramach kultury trzymać. No i jest kolejna odpowiedź. Słucham.
No to będzie podjebać.
No nie, to już chyba analizowaliśmy tego typu wyrazy. To już druga wpadka w dzisiejszym programie. Od i jakaś próba, może w głowie jakoś się coś... O, witam serdecznie, jaka odpowiedź?
Jako kurwa odpowiedź? Co się poje...
Ojej, ojej, nie, dzisiaj mamy naprawdę, to jest najgorsza odpowiedź. No kolejna osoba się naprawdę bardzo zdenerwowała. Ja czekam na kogoś, kto potrafi wymyślić słowo na POD.
O jakie imię może chodzić? Wybierz numer. Dzień dobry. Halo, poproszę o odpowiedź.
Słucham, no.
Poproszę o odpowiedź.
A daj mi spokój, kurwa.
3. Nie ma problemu z trafieniem tutaj do studia. A no właśnie, a propos. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź? Halo?
Odpowiedź brzmi: mój ptaszek jest miękki.
No. Aha, no to proszę pana, to nie do mnie z tym. Proszę może coś z tym fantem zrobić. Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo.
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
A jakie pytanie?
No proszę pana, jak pan nie wie, to po co pan dzwoni? Pytanie jest na ekranie. Wie pan, jaka jest odpowiedź, czy nie? 3.
Oczywiście.
Słucham.
1, 3, 5, 6.
To nie jest prawidłowa odpowiedź. W takim razie 180 zł proponuję kolejnej osobie. Ja tu i teraz. Kto już ma pomysł? Kto właśnie wybiera numer? Jest ktoś? Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo?
Pokazyce.
No, proszę pana, ja nie jestem złotą rybką, która spełnia wasze życzenia. To nie koncert życzeń, tylko program interaktywny. Polega on na tym, że trafiając tutaj do studia nie wydaje pan poleceń, tylko odpowiada na pytania. Możemy tam znaleźć płaszcz, ale nie w kopercie. Halo, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o odpowiedź.
Pierdolenie?
W szafie, proszę pana, to takie ma pan tutaj troszeczkę ekscentryczne zapędy. No nie, nie będę zapisywać, pozwólcie, że nie zapiszę. 300 zł.
No dobrze, tak jak mówiłam, to jest zagadka na rozgrzewkę. O, i jest telefon i od razu poproszę o propozycję słowa. Halo, halo? Jaka odpowiedź?
Salceson?
Salceson? No nie, to słowo zdecydowanie nie rozpoczyna się od POD. No pan się pomylił z literkami.
Szanowni Państwo, można się łatwo pomylić. I niestety reżyser przyznaje się, mimo że razem sprawdzaliśmy, ja i on, i nasz technik, to niestety pod jedną z kopert jest zawód, w którym jest litera A. Brawo, to dobrze, że chociaż teraz się zorientowaliście. Ile? Siódemka, tak? <laughs> No dobrze. Szczęśliwa siódemka. Dobrze, <laughs> słuchajcie. A, no proszę. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jak łatwo się pomylić. Skoro reżyser się pomylił, a zwróciłam uwagę na ten zawód, a też nie wyhaczyłam tej literki A. No dobrze, dobrze, małe faux pas, ale niech będzie w nagrodę. Zapłacę po 75 zł za każdy z zawodów, który ukrył się pod poszczególnymi kopertami. Obiecuję, że te pozostałe na pewno nie mają literek A. Jeszcze raz przepraszam w imieniu reżysera. No, czuję się troszeczkę zakłopotany, ale słuchajcie, to tak czasem bywa. Reżyser też człowiek, więc pomyłki mogą się zdarzyć. No dobrze, że wyłapaliśmy to <laughs> zanim pojawiła się tutaj jakaś odpowiedź.